I budujemy most. Cyk. Akurat mamy ciężarówkę, która ma dużo tych części naprawczych, więc możemy wybudować... O, hamuj, hamuj, hamuj. Możemy wybudować aż dwa takie mosty, bo drugi będziemy mieli też zaraz po drodze. I wieziemy sygnalizator. Kontynuujemy poprzednią, e, znaczy ekspedycję, którą zaczęliśmy ostatnio. Ciekawe, jak będzie wyglądała miejscówka na drugi most. Mm, powiem ci, że tą ciężarówką naprawdę ciężko się jedzie i w niej tak naprawdę przydają się zapasowe koła. Zużyłem już, e, chyba z cztery kotwice, żeby dostać się do tego miejsca z bazy. Naprawdę zajebiście trudny teren, zwłaszcza dla tego pojazdu. Ale myślę, że... Znaczy wyznaczyłem sobie drogę, która raczej będzie w porządku dla tego pojazdu. Tu było zadanie dowód siły. Ach, to jest trochę słabe, bo <clears throat> nie widzisz tych zadań, nie? Nie wiesz, gdzie możesz sobie je wykonać. One powinny być śledzone wszystkie naraz, bo większość tych zadań polega na tym, żebyś odwiedził jakieś miejsce. I tutaj akurat byłem przed chwilą. No i co mi szkodziło, żeby to zrobić, nie? Muszę wybrać sobie to zadanie, muszę w ogóle wiedzieć, że to tu jest. O, ale mało brakowało. Uff. I dopiero wtedy będę mógł sobie je wykonać, nie? Tak moim zdaniem to jest słabe. Powinny być te wszystkie zadania od razu śledzone, bo na przykład też byłem w okolicy tego miejsca, które mam zbadać. Zobaczcie, że tu mam wszystko przebadane. Tu sobie akurat jechałem podjazdem po modyfikację. No i za cholerę nie wiedziałem, że mam to zrobić, nie? Że mogę to sobie jakby obadać. I teraz, żeby wrócić do ekspedycji, muszę przestać śledzić jakiekolwiek zadanie. Nie, takie, wiesz, podczas ekspedycji część tych zadań pobocznych można automatycznie po prostu zrobić. Gdybyś wiedział, że możesz je zrobić. Więc nie wiem, czy tutaj nie warto korzystać z tych ym, takich dodatkowych aplikacji typu MapRunner Info, które od razu ci pokazują, co w twojej okolicy jest do zrobienia, na przykład jakaś, jakaś miejscówka, nie? Otworzyć sobie tą mapkę, nie wiem, na drugim monitorze <laughs> i po prostu tak jechać. Wiesz, jesteś w pobliżu danego tam etapu zadania, podjeżdżasz sobie, robisz i już ma, masz potem z głowy dojazd do tego miejsca, nie? Bardzo by to było fajne. A teraz dojeżdżamy do kolejnego miejsca, gdzie trzeba wybudować most i właśnie zastanawiam się, czy ten most tutaj nie będzie jakiś większy od tego, którego zrobiliśmy przed chwilą, bo ta przerwa tu jest znacznie większa, nie? Zobaczmy. E, nie, dalej potrzebujemy tyle samo części. Dostarcz.
Hmm, ciekawe. Nie wygląda na taki przyjemny do przejazdu ten most. Tutaj wyznaczyłem sobie trasę do zadania i nie wiem, czy nie będę, nie będzie lepiej jechać wodą po prostu tutaj dołem, ale jeszcze zobaczę. Tak czy inaczej, no ten most, tam z drugiej strony jest skała. Ja mam trochę problem z tą ciężarówką, bo skończyły mi się podnośniki, więc jak zaliczę boka, to nie mam tutaj niezależnej wyciągarki i nawet jak sobie gdzieś ustawię kotwicę, to może być ciężko, o, może być ciężko, żeby się podnieść, więc mogę mieć w pewnym momencie no lipę. Dodatkowo snorkel nie jest tu wysoko, tutaj mamy taki filtr powietrza z boku na wysokości, no tak nieco poniżej yy, przedniej szyby, więc też z tą wodą to trzeba tutaj uważać. O, nie jest tu chyba jakoś bardzo głęboko, nie? Na razie można sobie na spokojnie jechać. Hmm. Zobaczmy, co powie nam echosonda. Uuu. Czyli co, trzymamy się bardziej brzegu. Filtry mamy z dwóch stron, ale raczej nie możemy wybrać sobie miejsca, z którego będziemy chcieli pobrać powietrze, prawda? Do silnika. Więc no trzeba tutaj uważać. Na pewno bliżej brzegu powinniśmy dać radę. To jest najszybsza droga do miejsca, do którego chcę dojechać. Może najmniej dotkliwa. Okej, tu jest na zielono, można cisnąć. Może spróbujmy tymi wys- wyspami tutaj. Widzę, że jest jakaś taka płycizna, co? Okej, na spokojnie. Tu już chyba jest, już jest chyba lepiej. Tam przez chwilę było tak tragicznie. A to już jest całkiem ładnie, okej. Czyli teren okazał się faktycznie całkiem przyjemny. Odkrywasz brud. Tak, ta wielka paka, którą mamy za kabiną zaraz, ta kabina wielka za kabiną, to jest, to jest, są części naprawcze. Tam mam też koło zapasowe i to właśnie jest potrzebne do budowania mostów i różnych takich rzeczy. Dodatkowo mam ze sobą wyposażenie, w tym ten nieszczęsny sygnalizator, którego mi zabrakło na poprzednim odcinku, przez co nie mogłem dokończyć ekspedycji, bo już bym ją skończył.
Ale wygląda na to, że przy okazji odkryję trochę nowego terenu, bo tu jeszcze nie byłem w tym miejscu, a tu jest już chyba krawędź mapy. Z tym, że tu są jakieś kolejne zadania nieodkryte. Polecę sobie tam dronem na przyszłość, żeby wiedzieć, co jest w tym miejscu, bo pewnie i tak będę musiał tam pojechać, żeby zrobić zadania poboczne, a jak sobie odkryję, to już będę wiedział, jak do tego zadania podejść, no nie? To jest zadań pobocznych tutaj, które będą. Trzeba, trzeba mieć tu naprawdę w tym, w tej grze bardzo dobre pojazdy. O, oczywiście są one świetne, nie? Tylko nie warto brać takich słabych, jak masz jakiś inny ulepszony, jak mamy tutaj taką trudną misję. Wziąłem tego stepa i powiem ci, że żałuję. Były takie sytuacje podbramkowe, że już myślałem, że się nie wydostanę. Leżałem na boku, no i ciężko było. Okej. Teren mamy sobie tak mniej więcej odkryty. Mhm. Już będzie wiadomo, że tu można wjechać. Najlepsze jest to, że jak my jedziemy sobie... Wow, co to mi się zrobiło? Jak jedziemy sobie pojazdem, to w ogóle nie widzimy tych misji, nie? W żaden sposób. Musimy je zacząć śledzić, żeby się pojawiły. To jest takie. Okej. Wyznaczyłem sobie tutaj drogę do celu, więc zobaczmy, czy uda się coś ogarnąć. Hmm. No powiem ci... O, okej. Okay. Nie wygląda to tak ładnie jak na minimapce, ten przejazd. Chyba wezmę go z prawej strony. Tutaj może łatwo koło utkwić. Blokada. No dawaj, dawaj, przyciśnij się tutaj. Nie mogę boka zaliczyć. Ale nie mogę. Dobra, wyciągarka. Mm. Tutaj faktycznie, żeby czasami wykręcić, to trzeba używać wyciągarki, bo na tych kamieniach może zajebiście cię znosić, tak jak mnie przed chwilą. Ja tak myślałem na pewniaka, że sobie wykręcę tutaj elegancko. No i wpadłem. I teraz <laughs> też faktycznie, żeby wykręcić, to muszę się posiłkować chyba drzewem, które jest obok. Ech. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Okej. No i na mapie wyglądało tutaj to miejsce tak, jakbyśmy mieli świetny podjazd na samą górę, na sam szczyt. Że to jest taki najbardziej gładki podjazd z całej tej okolicy tu, tu, tutaj. <laughs> I zobacz, jak to wygląda w praktyce. O, nieprzyjemnie, ale chyba, chyba przejezdnie, raczej nie powinno być źle. Dobra, tankujemy się. Mamy jeszcze trochę paliwa. Okej. Powinno wystarczyć akurat. No i cisnę, cisnę.
Hmm. Do tego pojazdu mamy też możliwość zainstalowania takich opon błotnych. Nie wiem jeszcze, jak one będą się spisywać. O, tu jest nawet podejście, zobacz. Nie wiem, jak one będą się spisywać na skałach właśnie. I co ten kąt natarcia męczy w tej ciężarówce, oj. Męczy, męczy. Okej. Idzie na razie zajebiście. Co chwilę się zatrzymuje, ale są postępy. To jest naprawdę trudny podjazd tutaj i mamy trudny pojazd. Okej. No i wdrapuj się, dobra. I teraz... Hmm, eee, chyba trzeba frontowo atakować. Jeszcze zmniejszę ciśnienie. I spróbujemy... Strasznie trudne to, to tutaj jest. Spróbujemy tak. O, jest lepsza przyczepność, bo coś tam, coś tam skręcam. Ach. Tutaj mamy kolejne podejście. Dobrze to widziałem na tej mapce. Mamy jakieś... Nie mamy nic do wyciągarki. Ale coś tam pokręcimy kołami i zaraz złapię trakcję gdzieś tam na którymś kole. No i teraz, żeby nie zniosło za bardzo na prawo. O, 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 o. Ciągle tym przodem gdzieś tam zahacza, no, ale to taka ciężarówka jest. O, dawaj, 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 dawaj. Jest, okej. Jaki to był trudny podjazd. Zajebiście wysoko jestem. No i teraz, teraz to już chyba tylko droga prosta do końca celu, końca ekspedycji. Już powinienem mieć wszystko ze sobą. Ech, to było... Chociaż czekaj, bo tutaj widzę, że przede mną jeszcze jakaś wyrwa jest. Może nie być koniec. Zwiększa nam się kąt natarcia, gdy mamy wyższe ciśnienie w oponach, wiadomo, i prześwit nam się zwiększa, ale zmniejsza się trakcja. Tutaj zawsze masz coś za coś, zwłaszcza w tym pojeździe. Bo tutaj jest kiepski kąt natarcia, musisz tak mm, wybierać między tym ciśnieniem.
Atrakcji, a prześwitem i kątem natarcia. Ok, więc następne podejście jest tutaj, to już jest ostatnie. Jesteśmy zajebiście wysoko w stosunku do tego, jak byliśmy przy tamtej wodzie na dole, gdzie jechałem, to nie wiem, czy to była rzeka, czy to jakieś takie po prostu tereny podmokłe. To teraz jestem dużo wyżej. Podejrzewam, że z jakieś takie pięćdziesiąt, siedemdziesiąt metrów. To jest dużo, duża różnica terenu. No i tu raczej pójdzie bez problemu w stosunku do tego, co tam było. Nie musiałem używać ani razu kotwy, poszło dobrze. I nawet paliwa mi wystarczyło, bo już yy, moje rezerwy świecą pustkami powoli. Moi drodzy, chyba, chyba mam to. Chyba to kuźwa mam. Okej, dostarcz. Jest! Ekspedycja ukończona i tutaj będzie nowa baza też. Yy, zapłata sponsora pięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset. Moduł ramy Kung żeśmy odblokowali i placówka, północna placówka mamy. Yy, tak, zobacz nagrody. No i teraz sobie zrobiłem jeszcze zadanie poboczne za sześć tysięcy dziewięćset i sprzedałem żebra są za cztery tysiące. Wow. Więc żebra za cztery tysiące, dwa żebra zebrałem. No i łącznie zarobiłem siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. O kurde. Do siedziby postępy w aktualnych kontraktach zadanie zostały zrealizowane. Eee, aha, czyli trzeba zrobić całe zadanie, bo tam jeden checkpoint zrobiłem w tym zadaniu pobocznym i tego mi nie zaliczy teraz. Okej, ale trudne. Ej, napociłem się tutaj przy tym zadaniu bardzo. I teraz tutaj odblokowałem sobie kolejną e, siedzibę, odblokowałem też e, swobodną podróż, ale najpierw dla mnie najważniejsze są ekspedycje, więc tutaj chciałbym sobie ciche miejsce, to jest to. I tutaj mi nie pokazało, że potrzebuję mieć wyposażenie, a tu już mamy system monitorujący razy jeden, nie? A tutaj nie było pokazane, że potrzebuję sygnalizatora, więc wszystkiego trzeba się, wiesz, nauczyć. I widzę, że ta zapłata jest naprawdę niezła za te ekspedycje, więc warto je chyba zrobić w pierwszej kolejności. Eee, dobrze, więc dalej sobie zrobię, czuję to w wodzie i tutaj chciałbym sobie sprawdzić teraz modyfikację do ciężarówek. Więc dostosuj, bo tu mamy teraz tak, moduł ramy i mamy to Kung. Czekaj, czemu to mi się... Patrz, mam zablokowane. Aha, bo chyba mam coś zainstalowane, nie tak. Yy, To chyba nie. Sprzedaj i zakupiono darmowe. Co mam zainstalowane? To mam zainstalowane, tak? Platforma, burta zakupiono. Ale to odblokowałem. Nie mogę tego tu zainstalować. Ciekawe. O, teraz mam. Musiałem tą płaską platformę tu wrzucić. Teraz mam Kung. Tu wcześniej miałem mały Kung, a teraz mam Kung. I tutaj mamy sto części naprawczych i sześć kół zapasowych. Myślę, że ten mały Kung się raczej spisuje do tych wszystkich zadań, które mamy tutaj do zrobienia, bo wybudujemy sobie większość mostów, które mamy do zbudowania, więc ten Kung jest moim zdaniem taki mało przydatny i ten mały Kung jest lepszy. Dziwna nazwa w ogóle, nie? Ale tak, to odblokowałem i chyba odblokowały mi się też opony jakieś. U A D to są uniwersalne faktycznie, ale już mam dostępne błotne, terenowe, więc raczej nie będę chciał brać tych, tych uniwersalnych. Na skałach średnia, na skałach wysoka. No właśnie, tutaj lepiej mieć te. I tutaj mamy na skałach przyczepność wysoka. Ciekawe to jest. Widzę, że odblokowały mi się nowe moduły bazy. Magazyn podstawowy, większy parking, obniża koszt ewakuacji do bazy lub placówki, w której jest dostępny. I mamy tutaj koła. No i tutaj jeszcze jakiś magazyn jest. Magazyn może być przydatny wtedy, kiedy chcemy sobie dostarczyć tu na przykład kości albo coś, nie? Jakieś tam rzeczy, które nam, które sobie gdzieś tam pozbieramy na mapie. Hmm. To będzie chyba bardziej potrzebne nie teraz na ekspedycjach, tylko później jak już będziemy robić te wszystkie poboczne zadania, nie? Bo ja mam oczywiście w planach zrobić wszystko na sto procent, tradycyjnie. I wtedy pewnie będziemy tych modułów bazy używać bardziej. A skoro na tych ekspedycjach zarabia się no całkiem fajną kasę, to chyba na te moduły po zrobieniu wszystkich ekspedycji będzie mnie stać. Tak myślę. Tutaj w tym, w tej ciężarówce mamy zawieszenie fabryczne, to nie jest jeszcze wszędołaz, a już trzeba przyznać, że naprawdę nieźle wszystko wybiera. To ciekawe, jak co będzie z podwyższonym zawieszeniem albo tym wszędołazem. Jestem bardzo ciekawy. Tutaj mamy teraz taki zajebiście duży drop. Oczywiście użyjemy kotwicy, żeby... No nie wiem, mam nadzieję, że uda nam się tutaj zjechać na tej kotwicy jakoś. Bo no, jest dosyć wysoko. Mam długą linę w tym pojeździe i zauważyłem, że ten pojazd ma jeszcze jedną ciekawą funkcję, że możemy tutaj mieć niezależną wyciągarkę, mimo że to jest taka... O, to jest taka bardziej ciężarówka. Dobra, tutaj mamy jakąś półkę skalną jeszcze. Na pewno jej użyję. <laughs> Jaki hardcore to jest.
Okej, i puszczamy. No i zobaczmy. Nie no, użyję sobie tej kotwicy. Nie chcę się na bok wywalić, bo jeszcze nie mam tej niezależnej wyciągarki, wiesz? Jak sobie ją odblokuję, to wtedy będziemy szaleć. Ale póki co spokojnie. Nie ma co ryzykować, tutaj jeszcze dużo jest do zrobienia. Uuu, co mu się stało, <laughs> ty? Nagle <laughs> pięćdziesiąt groszy, ale coś tutaj skacze, nie? Tak jakby jedna część czy coś. Okej, <laughs> to było turbo dziwne. Ale stanąłem na koła, to się liczy? <laughs> Fajna ta ciężarówka jest, trzeba przyznać. Robi robotę. Dobra, i mamy pierwszą lokalizację. Rozpocznij skanowanie. Okej, tutaj trzeba coś zrobić. Mm, sprawdź potencjalną lokalizację rozstawienia systemu. O, okej. Co się tu dzieje? Czekaj. Aha, mamy cztery skany takie, rozumiem. O, ciekawe. Dobra, tu już dalej nie mogę. Patrzmy tu. I ostatni skan. Nie przejmuj się, spróbuj ponownie. Okej, próbujemy ponownie. To już wiemy, że coś tutaj było. Dziwne w sumie. O, okej. A, o, skanowanie udane. Na, dwo, na dnie jest sporo skał, nie ma żadnych luźnych elementów, a prąd nie jest zbyt mocny. To miejsce nada się... Y, czas rozstawić wyposażenie. Okay. Wróć, dostarcz zaopatrzenie. Cyk. Mamy. Czyżbym trafił? Okej. <laughs> Okay. Zajebiście. W sumie niepotrzebnie tyle ciężarówek brałem, ale okej. Okay. Tam były trzy punkty do zbadania. No myślałem, że zbadam wszystkie trzy, bo tam były jeszcze zrzuty do zebrania, ale ekspedycja ukończona. Okej. Została tutaj jeszcze w zatoce jedna ekspedycja. A nie, jeszcze jest kilka tych ekspedycji. Raz, dwa, trzy i cztery. I potem swobodna podróż jeszcze zostanie. A potem bierzemy się za następne etapy. Ja pierniczę, jest co robić tutaj. Zapraszam was na kolejny odcinek. Trzymajcie się, na razie. Cześć.